Cześć! Dziś numer legenda, numer, którego nie da się nie znać, chociaż ta piosenka jest tak stara, że jest starsza nawet ode mnie i to dużo. Nawet jak ktoś jest za młody, żeby znać oryginał, to pewnie słyszał gdzieś jakiś cover, bo tych powstało przez lata wiele. Ostatni nawet w tym roku, autorstwa grupy Weezer. Mniejsza jednak o covery, bo dziś oryginał. Ten numer to staroć, ale staroć bardzo znany i ważny w historii rocka. Nawet ci, którzy nie słuchają rocka ani metalu, wiedzą, kto to Ozzy Osbourne i jego zespół Black Sabbath. Kawałek, który rozpracujemy, nazywa się Paranoid, czyli paranoik, paranoiczka, osoba o osobowości paranoicznej. Ozzy Osbourne, wyśpiewując słowa tej piosenki, wciela się w skórę właśnie kogoś takiego. Chociaż obserwując życie i zachowania Ozzy'ego Osbourne'a, można by zapytać, czy aby na pewno się tylko wciela, bo Osbourne do rozsądnych i stabilnych emocjonalnie osób nigdy nie należał. To już jest jednak dla nas kwestia drugorzędna. My zajmujemy się tekstem piosenki, a nie samym Ozzym. Na szczęście. Skończyłem z moją kobietą, bo nie była w stanie mi pomóc w sprawie mojego umysłu. People think I'm insane because I'm frowning all the time. Ludzie myślą, że jestem szalony, bo ciągle mam zmarszczone brwi. Z tej zwrotki zapamiętajmy słowo to frown, które oznacza zmarszczyć brwi. Jako rzeczownik a frown to spojrzenie pełne złości i dezaprobaty. Cały dzień rozmyślam, ale nic mnie nie satysfakcjonuje. Think I'll lose my mind if I don't find something to pacify. Chyba oszaleję, jeśli nie znajdę czegoś, co mnie uspokoi. Can you help me occupy my brain? Czy możesz mi pomóc zająć czymś mój umysł? Z tej części tekstu zapamiętajmy słowo pacify, które oznacza uspokoić, złagodzić, uśmierzyć. Potrzebuję kogoś, kto pokaże mi w życiu rzeczy, których nie potrafię dostrzec. I can't see the things that make true happiness. I must be blind. Nie dostrzegam rzeczy, które sprawiają, że człowiek jest naprawdę szczęśliwy. Muszę być ślepy. Zażartuj, a ja tylko westchnę. Ty będziesz się śmiać, a ja będę płakać. Happiness I cannot feel and love to me is so unreal. Szczęścia nie czuję, a miłość jest dla mnie taka nierealna. Tutaj zatrzymajmy się chwilę przy słowie sigh. A sigh to westchnienie. W znaczeniu czasownikowym to sigh to westchnąć. Warto też przy okazji wspomnieć o wyrażeniu to sigh with relief, czyli westchnąć z ulgą.
Po polsku tę wersję można ująć słowami: słyszysz te słowa, które mówią, w jakim jestem stanie. Mówię ci, żebyś korzystał z życia. Ja też bym chciał, ale nie mogę, bo jest za późno. Nie traćmy więc czasu i korzystajmy z życia tak, jak wujek Ozzy przykazał. Nikt przecież nie chciałby popaść w takiego doła i paranoję, jaka opisana została w tym utworze. Ode mnie na dziś to już wszystko. Aha, a jakbyście chcieli posłuchać dosyć oryginalnej wersji piosenki Paranoid w wykonaniu jednego z obecnych polskich parlamentarzystów, to wpiszcie sobie w wyszukiwarkę YouTube'a frazę piersi paranoid. Do zobaczenia.